Jesteśmy u pana doktora Sławomira Cenckiewicza i rozmawiamy na temat najważniejszy, czyli o tym, co będzie się działo. Pan napisał o tym, że od pani Ani Walentynowicz zaczął się sierpień, czyli rewolucja sierpniowa i że coś zaczyna się także od, od niej teraz. Co się zaczyna i czy to w ogóle jest możliwe?
No ja jestem przede wszystkim historykiem, więc myślę, że lepiej znam się na przeszłości jak przyszłości, ale znając postać właśnie Anny Walentynowicz, wiem jedno po prostu, że ona zawsze wtedy, kiedy wkraczała na tą wielką scenę polską, to działy się rzeczy ważne. I pomyślałem sobie po tej tragicznej zamianie ciał, po tym jak się okazało, że pani Ani nie ma po prostu w jej grobie w Gdańsku na cmentarzu Srebrzysko, że to jest jakiś moment przełomowy, że coś w tym śledztwie smoleńskim, albo można powiedzieć kłamstwie smoleńskim zostaje właśnie obnażone i pomyślałem sobie, że skoro jest to przełom, to może jest to również znak z góry od Pana Boga, że oto znów ta osoba skromnej Anny Walentynowicz jest w centrum tego, tej zmiany, czy tego przełomu. Natomiast ja oczywiście dokładnie przewidzieć tego, co się stanie, nie mogę, ale podejrzewam, że to rzeczywiście była znacząca, był, był to znaczący moment dla wielu Polaków. To znaczy świadomość tego, że, że coś jest nie tak, myślę, że jest większa po zamianie tych ciał niż, niż wcześniej. Zresztą widać to również po pewnych badaniach nastrojów społecznych, że coś się, że coś się zmienia. Ale daleki bym był od tego, co pojawia się w sferze, można powiedzieć, blogosfery właśnie, czy, czy w tych dyskusjach w środowiskach patriotycznych, że ten przełom, o którym ja myślałem, pisząc ten swój krótki tekst w związku właśnie z Anną Walentynowicz, że on ma mieć jakiś charakter doraźny, że nagle się zmienią sondaże Prawa i Sprawiedliwości na przykład. Nie, ja nie, myśl, nie, nie, nie miałem jakby w ogóle tego na myśli, znając przede wszystkim tą postać właśnie Anny Walentynowicz. Ona zawsze biła się o rzeczy istotne, najważniejsze i te, które, że tak powiem, stanowiły o pewnym charakterze Polski i Polaków, a nie, nie biła się o sprawy, które można by powiedzieć są tylko bieżące i, i doraźne. I ten tekst o tej przemianie, która, u której źródeł jest właśnie postać Anny Walentynowicz, myślałem o czymś głębszym. Myślałem o przez analogię oczywiście o tych wszystkich sprawach, o które ona się biła i w, o tych momentach w historii, kiedy ona wkraczała na tą scenę po to, żeby po prostu właśnie dokonać tej zmiany. No i oczywiście sierpień osiemdziesiątego roku, czternastego sierpnia osiemdziesiątego roku, ten moment, kiedy o szóstej rano robotnicy idą, robotnicy Stoczni Gdańskiej z różnych wydziałów na masówkę i proklamują strajk z dwoma tablicami, na których są trzy krótkie postulaty i jeden z nich tylko dotyczy konkretnej osoby. Przywrócić do pracy Annę Walentynowicz, to to jest moment rzeczywiście przełomowy, przecież wiemy, nie tylko dla tego zakładu, nie tylko dla Gdańska, nie tylko dla Trójmiasta, tylko dla całej Polski, a w jakimś sensie ma to wymiar również międzynarodowy, światowy. Yy, mieści się w, w tym całym procesie walki, walki z komunizmem. I to jest też bardzo ważne, żeby wiedzieć, że ona nie miała tego świadomości, że jest tą, powiedzmy, osobą, którą Pan Bóg stawia w tym, w tym momencie historii i, i że od niej coś zależy. Ona w ogóle się o tym dowiaduje, siedząc najpierw w izbie przyjęć w, w, w jakimś zakładzie opieki zdrowotnej, a później siedząc w swoim skromnym mieszkanku na, w Gdańsku Wrzeszczu przy ulicy Grunwaldzkiej. Ale jakby idąc dalej, sprawy, którymi ona się nawet podczas tego sierpnia zajmowała, one, one były w jakimś sensie ambarasujące nie tylko na przykład dla komunistów, ale również dla ludzi, którzy wydawałoby się, że powinni to wszystko rozumieć, którzy byli z nią w jednym szeregu w M K S-ie czy, czy wokół, skupioni, skupieni wokół M K S-u.
Na przykład?
No to są na przykład sprawy związane z obroną, no w ramach oczywiście walki o, o wszystkich uwięzionych, z obroną tych, o których już się nikt nie ujmuje, za którymi nikt się już nie ujmuje. Myślę tutaj o braciach Kowalczykach. To był dla wielu szok. Jest taki zapis z dyskusji w kierownictwie Solidarności z września osiemdziesiątego roku, gdzie wraca do tej kwestii Bronisław Geremek i mówi, że to był skandal. To znaczy, że podłączenie braci Kowalczyków pod sprawę więźniów politycznych było pewnym naruszeniem proporcji. Że ich możemy bronić ze względów humanitarnych, ale nie możemy jako Solidarność uznać, że to są więźniowie polityczni. A ona, to jest właśnie charakterystyczne, ona nawet jak się z kimś nie zgadzała, w tym wypadku akurat się zgadzała z nimi, ale nawet jak z kimś się nie zgadzała, z ich metodami walki na przykład, czy, czy z poglądami politycznymi, to i tak uważała, że się po prostu o wszystkich trzeba ujmować, bo wolność jest dla wszystkich. Ale na przykład to jest kwestia pewnego kształtu polskiej pamięci. O tym bardzo trzeba dzisiaj pamiętać, kiedy się zacierają pewne granice między dobrem a złem. To jest na przykład jej nieprawdopodobna walka, samotna, o charakter upamiętnienia ofiar grudnia siedemdziesiątego roku.
Dlaczego samotna walka?
Samotna, dlatego że będąc członkiem Społecznego Komitetu Budowy pomnika poległych stoczniowców w grudniu siedemdziesiątego roku, zaprezentowała tylko indywidualny, własny pogląd dotyczący tego, że na tym pomniku Trzech Krzyży, słynnym w Gdańsku, nie może dojść do symbolicznego zbratania się ofiar i katów. Proszę sobie wyobrazić, że zostało to już nawet domknięte, została podpisana umowa w trójkącie pomiędzy Społecznym Komitetem Budowy Pomnika Poległych Stoczniowców w Gdańsku, komunistami w osobach Stanisława Cioska, pierwszego sekretarza Komitetu Wojewódzkiego P Z P R w Gdańsku, wojewody gdańskiego i przedstawicieli Kościoła, że na tym pomniku, na jednym z krzyży, obok ofiar, obok zamordowanych w grudniu siedemdziesiątego roku ludzi, będą nazwiska milicjantów, którzy rzekomo w równej walce po prostu polegli tak samo jak tamci. I ona, za przeproszeniem, wparowała na takie spotkanie, o którym się dowiedziała, do gabinetu wojewody i powiedziała, takiego pomnika nie będzie. Do widzenia, panowie. Nie będzie takiego pomnika.
W historii Polski jest znany ten motyw ofiary, walki o wolność i walki z kłamstwem, więc pani Ania jakby się w tym plasuje. Jak pan to widzi?
Pamiętam taką rozmowę na kilka dni przed śmiercią pani Ani z jej synem Januszem i zapytałem go na okoliczność książki, którą kończyłem, pisałem wtedy zakończenie, kim dla ciebie jest Anna Walentynowicz. To on powiedział, to pewnie nie jest oryginalne, powiedział, że przede wszystkim mamą, ale również taką polską Joanną d'Arc. I w tym się w jakimś sensie zawiera po prostu ta historia duchowa y, związana z, z tą postacią. Znaczy ona rzeczywiście jest pewną iskrą, która, y, która, która no właśnie spowodowała, że, y, że doszło do, do tej zmiany, do tej, do tej przemiany w sierpniu, w sierpniu osiemdziesiątego roku. Ale ten wymiar duchowy w jej działalności jest bardzo ważny. No, ona zawsze uważała, że miejsce Polski jest oczywiście u boku krzyża i, i, i jest splecione z historią Kościoła katolickiego i ona zawsze mówiła, i to był, to był jej właśnie zasadniczy spór z Wałęsą, jej, jak już o niej mówimy również w tym kontekście, nie dotyczył spraw właśnie takich bieżących w moim przekonaniu, tych takich, którymi, którymi żyła wówczas elita Solidarności, tylko to był spór o to, czy Solidarność ma być zaczynem pewnej przemiany duchowej w Polsce, czy ma być tylko pewną koncepcją polityczną walki z komunistami. Ona to widziała bardzo szeroko. Ona widziała w Solidarności właśnie tą siłę moralną, moralnej odnowy I, i, i tak też po prostu patrzę dzisiaj na, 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 na sprawę pamięci po, po pani Ani i, i wszyscy, którzy mówią, że coś się zmienia w związku z tym, co w ostatnich tygodniach miało miejsce, co jest związane z Anną Walentynowicz, powinni o tym pamiętać, że dla Anny Walentynowicz ta kwestia odnowy moralnej narodu polskiego jakby warunkuje wszystkie inne przemiany, które mogą się w Polsce dokonać, że będą lepsze władze, że będzie wspólnota narodowa, że, że będzie lepiej żyć w Polsce, prawda? Te wszystkie takie, można powiedzieć, doczesne kwestie są na służbie tej, tej, tej wielkiej sprawy moralnej odnowy narodu polskiego. No w tym sensie to oczywiście jakoś łączy się z, z tą koncepcją prymasa Polski z pięćdziesiątego szóstego roku i później przez niego tak usilnie odnawianą przez całe, przez całe życie do roku osiemdziesiątego pierwszego. Myślę tutaj o jasnogórskich ślubach narodu polskiego. To jest pewien testament, który został i ona była w moim przekonaniu bardzo jakoś połączona, związana. Mówiła o tym wielokrotnie po prostu, o tej swojej relacji z Panem Jezusem, z, z Kościołem katolickim i w tym upatrywała po prostu jakby warunek w ogóle jakiejkolwiek poprawy sytuacji Polski.